Powoli stajemy przed wyzwaniem, jakie stawia przed nami zawód nauczyciela. Musimy zastanowić się, kim chcemy być, co zmienić i jak pracować. Istotnym problemem dzisiejszej rzeczywistości jest trud wychowania. Coraz częściej słyszymy pejoratywne określenia współczesnej młodzieży i sposobu bycia, kultury osobistej oraz zachowania. Czy jednak ktoś pomyślał, dlaczego tak jest? Może warto zastanowić się nad oczekiwaniami, jakie stawiają rodzice, społeczeństwo i sami uczniowie.
Erudito aspera optima est. Surowe wychowanie jest najlepsze. Tak mówi łacińskie przysłowie, ale czy tak jest w rzeczywistości? Nad tym i wieloma innymi problemami zastanowimy się wspólnie. Nieraz staniemy przed trudnym wyborem, pewnie stracimy zapał i pogrążymy się w beznadziei. Jak temu zapobiec? Z jakich środków korzystać? Jak zachować entuzjazm? Spróbujmy wspólnie odpowiedzieć na te pytania.
Konferencja ma nietypowy charakter, bowiem prelegenci to nie y, pracownicy akademiccy, ale my, studenci. Dzięki pomysłowości doktor Jolanty Barbary Łąkowskiej mamy tę niepowtarzalną okazję spotkać się tutaj, podzielić wiedzą i nawiązać nowe znajomości.
Nasza uczelnia, Kolegium Nauczycielskie imienia Grzegorza Piramowicza we Wrocławiu, ma zaszczyt już trzeci raz organizować konferencję studentów. Temat ubiegłorocznego sympozjum brzmiał Nauczyciel wobec wyzwań dwudziestego pierwszego wieku. Zeszłoroczne sympozjum napawa nas entuzjazmem i radością. Zaowocowało ono publikacją pokonferencyjną w postaci książki, w której odnajdziemy namiastkę poruszonych kwestii i piękno tamtych dni.
Sympozjum mają zaszczyt prowadzić Ewa Frankowska
Oraz Agata Ścisłowska. Dziś cieszymy się ponownie, że możemy również podejmować wielu wspaniałych gości.
Prosimy o zabranie głosu dyrektora Kolegium Nauczycielskiego imienia Grzegorza Piramowicza we Wrocławiu, panią Marię Małecką.
Witam Państwa bardzo serdecznie w murach naszej uczelni. Mam nadzieję, że tak jak w ubiegłych latach będzie to okazja do spotkań naukowych, wymiany poglądów, ale także okazja do zawierania nowych przyjaźni, znajomości, wymiany poglądów. Szczególnie serdecznie witam gości, którzy dzisiaj zaszczycili naszą konferencję. Pana Wojciecha Baryluka z Dolnośląskiego Kuratorium Oświaty, panią doktor Romanę Łobodzińską, zastępcę dyrektora Instytutu Filologii Polskiej, Panią profesor Irenę Kamińską-Szmaj, opiekuna naukowego naszego kolegium. Panią dyrektor Magdalenę Konopko, dyrektora na-, Nauczycielskiego Kolegium Języków Obcych. Panią dyrektor Katarzynę Delikowską, dyrektora Kolegium Pracowników Służb Społecznych, które znajduje się również w naszym budynku. Serdecznie witamy również przybyłych z całej Polski opiekunów i słuchaczy z innych kolegiów nauczycielskich.
Witamy bardzo serdecznie dyrektorów, opiekunów i studentów z nauczycielskich kolegiów języków obcych w Puławach, w Chełmie, w Złotowie, w Bydgoszczy, w Siedlcach, w Częstochowie. Witamy z zespołu kolegiów nauczycielskich w Zamościu, w Tarnobrzegu i przedstawicieli kolegiów nauczycielskich w Bytomiu, Gliwicach, Bielsku Białej, Wieluniu, Ciechanowie i naszych opiekunów i studentów z naszego kolegium z Wrocławia.
Szanowni Państwo, prawie trzysta lat temu, w tysiąc siedemset trzydziestym dziewiątym roku, ksiądz Mansfeld Grabowski napisał w kazaniu na Dzień Nowego Lata przesłanie skierowane do młodych na Nowy Rok. Są ludzie, którzy ludzki w sobie gubią tytuł. To tacy nieludzcy ludzie, nazwać ich można sobie rad. Takich teraźniejszy wiek zagęścił na świecie. Nie trzeba ich siać, sami się rodzą. Lecz ty, jeśli chcesz być naprawdę wolnym, bądź niewolnikiem mądrości.
Oto jestem, chciałoby się powiedzieć, jak biblijny Samuel. Jestem tu, by w gronie przyjaciół, rówieśników, przyszłych nauczycieli wspólnie poszukiwać, pytać, rozmawiać i dyskutować. Oddać się w słodką, acz trudną niewolę mądrości. A tejże mądrości potrzeba, bo temat tej konferencji do łatwych nie należy. Wychowanie dziś, trudności i oczekiwania.
Dziś dyskusja o wychowaniu w polskiej szkole zamyka się w przestrzeni debaty nad prawem uczniów a obowiązkami nauczycieli. A przecież wychowanie to złożony proces kształtowania wartości, odpowiedzialności i wolności. To proces profilowania wyborów między dobrem a złem, między prawem a bezprawem, między rzeczami dozwolonymi a zakazanymi. Paradoksem jest, że młodzi ludzie dzisiaj, szukając wolności, oddają się w coraz większą niewolę.
Niemalże codziennie mass media zalewają nas szokującymi tytułami. W szkole w Tarnobrzegu uczeń pobił nauczyciela. Dziewięcioletni chłopiec przyniósł do szkoły granat. Gimnazjaliści dosypali nauczycielce morfiny do kawy. Czy szkoła nie radzi sobie z kwestią wychowania? Jak sprostać oczekiwaniom, a stawić czoła trudnościom, których jest coraz w naszej rzeczywistości więcej? Mam nadzieję, że głosów mądrych sugestii i twardego spojrzenia dziś, tu i teraz na tej konferencji nie zabraknie. Że w głosie młodych prelegentów wychowania nie, wychowanie nie będzie tylko prostym wyborem pomiędzy gotowymi rozwiązaniami i możliwościami, ale postulatem budowania coraz to lepszej rzeczywistości.